Dobrze, to ja pierwsza. Jak pani ocenia młodzież? Były jakieś zaskoczenia i w doborze repertuaru, i w wykonaniu, czy, czy, czy taka właśnie typowa piosenka aktorska jak, jak przez lata?
Muszę przyznać, że właśnie już pierwszy, bo były trzy kategorie. I w pierwszej kategorii już byłam zaskoczona. Myślę sobie, Boże kochany, to jest pierwsza kategoria, to jest młodzież i już tak tutaj e, takie ciekawe osoby, że już mamy problemy, e, że już nam nie starcza nagród, bo to każda kategoria e, miały być nagrody wszystkie rodzaje, prawda, od, od pierwszej do trzeciej plus wyróżnienie. I już był problem, bo było więcej osób y, ciekawych, które trzeba wyróżnić, docenić, y, niż, niż tych nagród, więc y, no, byłam y, naprawdę podbudowana i zresztą patrzyłam z takim zachwytem na, na to, y, jaki poziom jest wokalny, jaki rodzaj takiego no, panowania, bycia, świadomości scenicznej wśród, wśród młodych ludzi. Myślę sobie, no to jak, jeśli oni już tyle potrafią w takim wieku, to, to, to super, to jest takie budujące. Ciekawe piosenki, fajnie, no, brakowało mi większej ilości chłopaków. Jakoś tak to się składa, że się tak nie garną do śpiewania, jak w tym wieku, jak dziewczyny. No ale, ale to myślę, że no to już chyba taka, taka tendencja, bo z tego co wiem, to właśnie panowie dopiero później mają, jak już wiedzą, że ciągnie ich do śpiewania, to chyba to się tak jakoś później, wy... w każdym w proporcjach jest to, jest to mało, mała ilość mężczyzn. O, czy to jest jakiś znak? <laughs> Właśnie. No, niebezpiecznie się zrobiło, z wielkim hukiem. <laughs> No właśnie, albo jakiś duch teatralny tutaj na, albo potwierdza, albo ma coś. <laughs> Więc bardzo fajny poziom, bardzo sympatyczni, fajni młodzi ludzie. Ja zawsze taki mam już odruch, żeby żałować tych, którzy nie dostali nagrody, bo chciałam właśnie przekazać tym młodym ludziom, potem z nimi rozmawiałam, z tymi, którzy nie znaleźli się w gronie tych wyróżnionych, bo ta, ta złota trzynastka to jest jedno, to jest to, na ile by było tych nagród. No chętnie byśmy pewnie i więcej porozdawali, ale to jest fajnie, że więcej osób jest niż, niż że gorzej by było, gdybyśmy się zastanawiali, no komu tu jeszcze wręczyć, bo tak nie bardzo jest komu. Więc lepiej, że jest tak. Rozmawiałam potem właśnie z ludźmi, z, z uczestnikami, którzy nie znaleźli się w tym gronie ścisłym, z, z nagrodzonym i mówiłam im, że to nie, pra, to nie znaczy, że wy jesteście zdyskwalifikowani, nie macie czego szukać. Wręcz przeciwnie, to czasem jest kwestia tylko jakiegoś drobiazgu, który można by było y, zasugerować czy poprawić, a y, większe skupienie Że ktoś tam patrzył za bardzo, chował oczy w dół, i, ale to, to tak podświadomie to, te, takie, takie czasem detale, które są na korzyść innej osoby, bo umiała bardziej skupić uwagę, czy, yy, ale tak naprawdę yy, każdemu potrzebne jest docenienie, każdemu potrzebne jest właśnie to słowo takie otuchy, że yy, powinien dalej śpiewać, bo nie było osoby, która jest w ogóle zdyskwalifikowana, czy nie powinna się znaleźć. Kwestia interpretacji, może inna piosenka, może inaczej ją trochę zaśpiewać czasem. Dlatego fajne były te rozmowy z, z tymi uczestnikami, którzy no, w tym roku nie zdobyli nagrody, nie znaczy, że jej nie zdobędą w przyszłym roku. Wręcz powinno to im dać takiego kopa, że a, za chwilę już, już będzie, zdobędą. Fajnie, fajna energia, fajnie się pracuje w ogóle i, i te spotkania z, z młodymi ludźmi są takie fajne, bo my korzystamy nawzajem z tego. Ja mogę się podzielić jakimś swoim doświadczeniem, chociaż pewnie więcej bym mogła przekazać, nie tylko oceniając, ale mogąc tam mieć jakieś takie warsztaty, które na przykład byśmy coś mogli, a to spróbuj jeszcze to, czy jeszcze to. Na pewno gdzieś tam mnie to zachęci do tego, żeby może nie bać się takich, takich spotkań w przyszłości, yy, typu właśnie jakieś warsztaty, bo a, a my korzystamy z kolei z tego takiej jakiejś rodzaju świeżości, takiego, co napawa optymizmem, że z piosenką nie jest źle, aktorską, że komuś się jeszcze chce za to brać, za taki repertuar, że chce śpiewać w czasach, kiedy właściwie lansuje się tylko takie formy śpiewania po angielsku, bardziej popowe, rockowe, czy jakby tam je nie nazwać, to że jeszcze jest gdzieś tam wśród młodych to miejsce na taką piosenkę, która nas zachwyciła kiedyś w przeszłości, teksty właśnie Osieckiej, Młynarskiego, Grechuty, czy, czy no, piosenka francuska, piosen... To, czym się gdzieś tam na drodze swojej życia zachwyciliśmy my, okazuje się, że jednak to działa, że to też nadal porywa młodych, potrafią to fajnie przekazać, czyli, czyli dobrze, czyli nie, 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 świat się nie kończy.
Wspomniała Pani o warsztatach, ale mają być taki, ma być taki moment warsztatów w Pani Akademii.
No tak, ale to już, to już jest w tej chwili jak gdyby no... Yy, nagrody są rozdzielone, już tam część młodzieży pewnie wyjechała, ci, którzy nie, nie zostają, nie śpiewają jakby tutaj w, w koncercie, czy wczoraj nie śpiewali. Zawsze to, no fajnie, to jest rodzaj spotkania, jakiegoś jeszcze rozmawiania, tylko ja myślałam o, o takich ściśle jakby, jeżeli by jakiś tam festiwal, prawda, trwał dłużej i można było między jakimś pierwszym etapem a drugim Pomóc jeszcze w czymś, podszlifować, czy na przykład takim świeżym okiem spojrzeć i powiedzieć, słuchaj, a pokaż tę drugą piosenkę, a weź to zaśpiewaj tę drugą, albo tam coś zrób, tego nie, nie, znaczy wykorzystaj to czy tamto, bo to jest taki czasem jakaś tam uwaga, która wrzucona z boku zupełnie otwiera jakąś taką inną możliwość. No ale to fajna, fajna młodzież, myślę, że jeszcze na, na wielu festiwalach y, będzie, będzie, będziemy ich widzieć, bo zasługują na to. Y, No nie mogę jeszcze nic powiedzieć, bo nie ma ogłoszenia wyników, ale, ale myślę, że jeżeli Państwo posłuchają, to będą. Wczoraj słuchałam y, tej grupy w radiu i tak mnie to jakoś wzruszyło, że taka fajna gromadka, taka zróżnicowana, piosenki, które są typowo takie nastrojowe, czy jakaś ballada, czy coś takiego, co wymaga skupienia i bo każdy jednak ma jakieś inklinacje, wybiera sobie piosenkę pod swoim kątem, w czym się będzie dobrze czuł. I mamy tutaj rozmaitość. Cały wachlarz. Także nie wiem, czy no wczoraj to było widać na koncercie, dzisiaj chyba nie wszyscy będą mogli zaśpiewać, bo nie ma chyba aż tyle na to czasu, ale mm, ja jestem z nich zadowolona.
To trochę o Pani. Wystąpi Pani dzisiaj też na scenie, co koszalinianie zobaczą?
No to jest, ze mną to jest właśnie tak, taki trochę problem, bo ja jako wykonująca piosenki aktorka mam troszkę takie niesprecyzowany jeden jakiś gatunek piosenki, taki rodzaj artystycznego A D H D. Dużo rzeczy mnie zawsze interesowało. Od momentu, kiedy skończyłam szkołę, w szkole już tak odkryłam na przykład Brechta czy Brela dopiero na studiach. Potem trafiłam do teatru, gdzie muzycznie, były muzyczne spektakle, Kram z piosenkami, Happy End. To wtedy nie mówię się, że to są musicale, no ale to był rodzaj właściwie, yy, nie było wtedy mikroportów, w ogóle takich rzeczy, wzmacniaczy, trzeba było stawać tylko w tych miejscach, gdzie tam zwiera mikrofon i śpiewać na całą salę bez mikrofonu. Yy, Więc to był teatr komedia, gdzie spektakle były muzyczne. Potem trafiłam do kabaretu Olgi Lipińskiej, gdzie przez piętnaście lat no, wykonywaliśmy przeróżne piosenki. To były i teksty Gałczyńskiego, które właśnie dzięki Oldze Lipińskiej, kabaretowi odkryłam bogactwo Gałczyńskiego. Także jedną z tych piosenek, która towarzyszy mi od przeglądu piosenki aktorskiej, bo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak to brzmi, proszę Państwa, <laughs> tysiąc dziewięćset, to już brzmi źle, a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, Dostałam nagrodę na przeglądzie piosenki aktorskiej we Wrocławiu w ex aequo z Beatą Fudalej. Wtedy i też to było pewnie dla jury trudne, bo byłyśmy we trzy i jeszcze drugie miejsce Beata Rybotycka, więc byłyśmy takie we trzy i też trzeba było jakoś to porozdzielać te nagrody i e, właściwie, tak jak mówię czasem w nagrodach, to nie jest istotne, kto pierwsze, kto drugie, kto po prostu to jest jakaś taka grupa, na którą warto zwrócić uwagę. A czy to jest pierwsze, czy to jest drugie, czy to jest Grand Prix, to już jest potem zweryfikuje życie, bo i tak e, wszyscy, to tak już wracając do przeglądu. Więc piosenka aktorska, to było w moim życiu też jakiś etap. Piosenka z kabaretu Olgi Lipińskiej. Musicalowe jakieś inklinacje miałam, bo trafiłam, też to były lata dziewięćdziesiąte, we Wrocławiu dostałam propozycję zagrania w kabarecie, musicalu Kabaret. No i zresztą tam z Jackiem Bończykiem, który wiem, że też tutaj jurorował, na zmianę z Agnieszką Matysiak, żeśmy grały Sally Bowles. Zresztą to takie zabawne też, znaczy takie wzruszające myślę dla mnie, bo wtedy grałam Sally Bowles, którą w filmie odtwarzała Liza Minnelli, a ileś tam lat później, konkretnie tam z trzy lata temu, dostałam propozycję zagrania Judy Garland w sztuce, która była specjalnie dla mnie przetłumaczona. I gram, odtwarzam matkę Lizy Minnelli, Judy Garland, śpiewając na końcu piosenkę By Myself, sama bo tak chcę, tekst tłumaczony przez Wojciecha Młynarskiego, z którym też dziewięćdziesiąty trzeci rok, jako tercet, czyli kwartet, bo to był tak, ja byłam laureatką w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, rok później pozazdrościli mi tej nagrody koledzy Piotrek Gąsowski i Robert Rozmus. Oni dostali pierwsze, pierwszą nagrodę w duecie, do tego Rozmus jeszcze indywidualną. Oni dostali za duet i rok następny, czyli dziewięćdziesiąty trzeci, zaproponowano nam, żebyśmy zrobili recital. I od tego czasu niezmiennie występujemy razem. Stuknęła nam dwudziestka, dwadzieścia lat i e, co jakiś czas występujemy. Także szkoda, że ich tutaj dzisiaj nie będzie, bo właściwie to bym najchętniej wystąpiła z nimi w takim składzie dużym, bo czujemy się dobrze na scenie przez te wszystkie lata. No i, i właśnie później zagrałam w musicalu Kabaret, potem w musicalu Chicago, gdzie wszyscy we trójkę też występowaliśmy. Dlatego później był jeszcze epizod w moim życiu wręcz biesiadny, bo był się od, od, otworzył się worek z, z piosenkami biesiadnymi, gdzie Zbyszek Górny nas za, zaangażował do tych koncertów. Dzięki nim poznałam jak gdyby taki rodzaj wielkiej, ogromnej publiczności, takiej jak u was w Koszalinie w, w amfiteatrze, kiedy trzeba wyjść. No w kabaretonie też tutaj przyjeżdżam z kabaretonem, ale dzięki tak oswoiliśmy się z, z halami, z amfiteatrami, z występowaniem takim dla Polonii za granicą, co też Jakby rodzaj doświadczenia, mimo że może tak pogardliwie trochę traktowany przez aktorów takie śpiewanie estradowe, czy takie właśnie wręcz biesiadne, ale na to też trzeba znaleźć sobie jakiś sposób i też wyjść i się obronić i zainteresować taki tłum ludzi. Więc myślę, że to wszystko było po coś. W związku z tym ja, a że jeszcze właśnie nie potrafię jakoś zadbać o, o siebie, w tym sensie, że ciągle mnie coś tam odrywa od tego, żeby posegregować te wszystkie piosenki, żeby ciągle robiliśmy coś na zamówienie. A to z Andrzejem Strzeleckim właśnie też różne rodzaje koncertów, gal wrocławskich z przeglądu. A to właśnie kabaret, a to estrada, a to w teatrze muzycznym. I to jest takie, taka rozmaitość, tak różne rzeczy, więc też to będzie widać w moim recitalu, że właściwie mm, ja wychodzę z piosenką Wszystko się chwieje, z tekstem Gałczyńskiego, co jest takim gdzieś tam w zakątku tęsknotą do takiej poezji, która, tu muzykę napisał Włodzimierz Korcz, i do, do takiej piosenki, yy, która jest na bazie tekstu poetyckiego. Jest na przykład piosenka Mężczyzna na lotni, którą napisał dla mnie specjalnie Adaś Nowak z zespołu Raz, Dwa, Trzy. Jest piosenka z musicalu z, z Chicago, prawda, Mamy Morton, czy, czy piosenka New York, który jest takim no, standardem, takim hitem. I, i jest miejsce na piosenkę y, jakąś taką bardziej y, nastrojową. I jest pastisz, bo na przykład piosenka y, pastisz y, Grand Valse Brillant Ewy Demarczyk napisał tekst Jonasz Kofta i to jest Grand Valse Frotté. I to wszystko y, gdzieś tam y, mieści się w moim programie, bo to są wszystko utwory, które są mi bliskie, z którymi chciałabym się podzielić z widownią, że będzie rozmaicie.
Ja już, kto tam jest?
Tak? Usatysfakcjonowani Państwo? Dobrze, <laughs> to się cieszę. Dziękuję bardzo w takim razie.